Jak słyszeliśmy we wprowadzeniu do mszy świętej, zbliża się koniec Wielkiego Postu, a więc i narasta też napięcie, to duchowe, w nas, w liturgii słowa. Należałoby już mieć jakiś owoc tego Wielkiego Postu, dokonać tej wewnętrznej przemiany i temu wszystkiemu pomagają nam dzisiejsze czytania. W tych czytaniach są dwa wątki, które splatają się w jeden i są one nierozłączne, jak dwie nici splecione. Pierwszy wątek dotyczy stanu życia wewnętrznego człowieka. Człowieka, który często ma serce z kamienia, jak czytamy w księdze proroka Ezechiela. Ma serce z kamienia, które ma stać się sercem z ciała. Prorok mówi w imieniu Boga: oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela. Chodzi o szczątki zmarłych Izraelitów, ale w tym duchu nadprzyrodzonym, jak rozważamy Słowo Boże, chodzi o groby ludzkich sumień, również o te groby, z których wydobywa Bóg człowieka, ale nie może uczynić to bez człowieka. Ma się dokonać to mocą Chrystusa i ma się dokonać przemiana wewnętrzna. Człowiek ma być przemieniony w Chrystusie. Nikt z nas nie wejdzie do Królestwa Niebieskiego, jeśli nie będziemy przemienieni w Chrystusie. A ta przemiana dokonuje się stopniowo w ciągu całego naszego życia. Ziarno pszeniczne wrzucone w glebę, jeżeli nie obumrze, nie wyda plonu. To jest właśnie to obumieranie, często bolesne dla własnych wad. To jest ciągłe ocieranie się w społeczeństwie z innymi ludźmi. Nie chodzi tu o fizyczny kontakt, ale chodzi o te napięcia międzyludzkie, niezrozumienia, gdzie człowiek człowiekowi nie zawsze wyświadcza dobro, a często posuwa się do zła. Nie potrafi się opanować, nie potrafi usłużyć drugiemu człowiekowi. Jak dalecy bywamy jako chrześcijanie od miłowania bliźniego jak siebie samego. A przecież mamy wykonać podwójne przykazanie miłowania Boga i człowieka. Zatem jak ma się dokonać ta wewnętrzna przemiana, przemiana na wzór Jezusa Chrystusa? Poucza nas o tym święty Paweł apostoł w liście do Rzymian. Ci, którzy według ciała żyją, Bogu podobać się nie mogą.
I tutaj chrześcijanin jest w opozycji do świata. Mówiąc o świecie, nie chodzi o figurę literacką, językową, ale chodzi o tych wszystkich, którzy nie są Ducha Bożego, nie są Ducha Chrystusowego. Jeżeli jesteśmy Ducha Chrystusowego, to mamy w sobie właśnie Jego Ducha, Ducha Bożego, Ducha człowieka, który przestrzega przykazań Bożych, nie wybiórczo, nie tylko te, które mu nie sprawiają kłopotu, ale przestrzega wszystkich przykazań Bożych. Miłuje Boga i miłuje człowieka. Zachowuje te przykazania nie w święta i nie tylko z okazji rekolekcji, ale każdego dnia i każdej nocy. Wy jednak nie żyjecie według ciała, mówi Paweł. Zwraca się do Rzymian i zwraca się do nas, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Jeżeli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. To jest pierwszy wątek. To jest ta przemiana, która ma dokonywać się w nas stopniowo i przez całe życie. Jeśli chcesz iść za mną, weź swój krzyż. A więc zaakceptuj swoje człowieczeństwo ze wszystkimi niedoskonałościami, ale mówiąc o akceptacji, jednocześnie nie zgadzaj się na to, co jest wykroczeniem moralnym. Zaakceptuj wszystko to, co spotykasz na drodze. Staraj się przeciwstawić temu, ale mocą Bożą, nie swoją mocą. Jeśli pojawi się cierpienie, niech ono ciebie nie przygnębia. Zwróć się do Chrystusa i On da ci tę moc. I niespodziewanie pojawia się drugi wątek, który jest dla nas bardzo ważny. Jest to wątek dzisiejszej Ewangelii. Słyszymy to, co często rozgrywa się w tym szpitalu i w podobnych mu miejscach na świecie. Oto rodzina Łazarza, Marty i Marii. I Łazarz, ich brat, ciężko zaczyna chorować. I ta choroba przybiera zły obrót, tak sądząc po ludzku. Ta choroba zagraża jego życiu. Stąd też siostry zawiadamiają Chrystusa, Jezusa, aby przyszedł, pośpieszył się. On mówi, że przyjdzie rzeczywiście, ale nie śpieszy się. Zostaje jeszcze 2 dni. Jest to niezrozumiałe dla Marty i Marii, dlaczego on został. Gdybyś, Panie, tu był, nie wydarzyłoby się to. A co się wydarzyło? No Łazarz zmarł.
Kiedy uczniowie ponaglali Jezusa, On powiedział, że ta choroba nie zmierza ku śmierci, że On tylko śpi. Oni tego nie rozumieli. Kiedy przyszedł, Marta wychodzi mu na spotkanie i właściwie oskarża go: gdybyś tu był. Te oskarżenia są bardzo często słyszane w takich miejscach jak to. Gdyby Bóg był, to nie wydarzyłoby się to. Dlaczego to nas spotkało? Najpierw odpowiedzmy na to pytanie, dlaczego spóźnił się Jezus. Otóż spóźnił się, aby okazała się chwała Boża w pełni. Spóźnił się też dlatego, żeby rzeczywiście Łazarz umarł, nie tylko zasnął, ale by pokazać całą swoją moc, moc Bożego Syna, że panuje nad życiem i śmiercią, co kwestionuje cały czas szatan i ludzie, którzy słuchają szatana. Panuje nad życiem i śmiercią. Nie człowiek. Człowiek może odebrać życie drugiemu człowiekowi, ale nie może go wskrzesić. Tak naprawdę nie może mu dać życia, bo zawsze, nawet jeżeli czyni to bezbożnie, to czyni we współdziałaniu z Bogiem. Bóg jest źródłem życia, tylko nie odbiera człowiekowi wolnej woli, nawet przestępcy. No i spóźnił się Jezus. Tak się wydawało Marcie. Jezus jej mówi: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Ale ona wciąż przy swoim trwa. Jak człowiek zraniony, jak człowiek lękający się, jest kurczowo się trzyma tych myśli, które są dla niego bezpieczne. I Jezus zwraca się do niej bardzo spokojnie i tłumaczy jej. Tłumaczy jej dwa aspekty. Ten, który zmarł, może zmartwychwstać, a ten, który żyje i wierzy w Jezusa, nie umrze na wieki. Przejdzie przez bramę śmierci, ale będzie żył na wieki, zmartwychwstanie z Chrystusem, odzyska ciało. Ona jednak tego nie rozumie. Zrozumieli jednak wszyscy łzy Jezusa, bo zapłakał, wzruszył się głęboko. Pokazując to, że jest Panem życia i śmierci, Jezus jednocześnie zapowiada to, co się wkrótce stanie, bo jest to ostatni wielki cud i ostatnie wskrzeszenie, które dokona się przed męką Jego w Jerozolimie. I Łazarz zmartwychwstanie. Łazarz, przepraszam, zostaje wskrzeszony. To jest wielki cud, to jest moc Chrystusa. Chrystus potrafi człowieka tak uzbroić w łaskę, że ten człowiek krzyknie jak syn marnotrawny: wstanę i wrócę do Ojca mego.
Rzucę to wszystko, co do tej pory mnie raniło. Rzucę każdy nałóg, każdy grzech, każde złe, niestosowne zachowanie się. Spróbuję poprawić swoje wady i wrócę do Ojca. Jednocześnie Chrystus wciąż nam komunikuje i przypomina, że w cierpieniu mamy pamiętać, człowiek to nie tylko ciało, to nie jest rozumne zwierzę, które stoi na czele, na szczycie drabiny wszystkich zwierząt. Ale to jest korona stworzenia. Człowiek to dusza i ciało. Nieśmiertelna dusza i ciało, to jest jedność. I to, co się dokonuje w Jerozolimie, to, co się stanie podczas Wielkiego Tygodnia, to będzie przezwyciężenie śmierci, tego, co się najbardziej wszyscy boimy. Bo się śmierci boimy. Człowiek próbuje zapanować nad śmiercią, ale właściwie panując nad śmiercią może tylko zadać śmierć, bo nie może uczynić człowieka nieśmiertelnym. Ta nieśmiertelność należy do Boga i Bóg to obiecał każdemu z nas. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele i o tym musimy pamiętać. Zwróćmy też uwagę, że nie mogą się pogodzić z tym faryzeusze i ci Żydzi wykształceni, którzy mają władzę. Faryzeusze zwołają Sanhedryn i na tym spotkaniu uchwalą, że trzeba zabić Jezusa. Jezus przekroczył czerwoną linię. Przekroczył tą linię, bowiem lud mu zaufał. Pokazał całą swoją moc. Ta decyzja ich nie była decyzją religijną. Nie była nawet zakwestionowaniem tego, że jest Mesjaszem. Ona była ściśle polityczna. Dlaczego polityczna? Dlatego, że liczyli się z Rzymem. Jeżeli będą niepokoje w Jerozolimie, to Rzymianie zainterweniują. Zmiażdżą kolejne powstanie żydowskie. Odbiorą im władzę, tą jakąś karłowatą władzę pod okupantem, ale jednak władzę. Stracą wszystko to, co mają. Stracą całe swoje dobro, dobro to polityczne, społeczne, całą swoją władzę. No i Jezus został skazany na śmierć. Ten, który jest Panem życia i śmierci. Jak zatem w Wielkim Poście zwracamy się do Jezusa? Czy dziękujemy Mu za dzieło zbawienia, za to, że rozbił bramy piekielne i rozbił bramy śmierci, że przywrócił nas na nowo do dziecięctwa Bożego, co więcej, że przeprowadzi nas przez śmierć, a przecież każdy z nas musi przejść przez tą bramę. Przejść z Chrystusem, a iść bez Chrystusa, to jest ogromna różnica.
Nawet nie da się do tego porównać do takiej sytuacji, gdzie człowiek idzie wysoko w górach, bez przewodnika albo z przewodnikiem. To nie jest to samo. Bowiem człowiek nas może prowadzić tylko za życia i podejmie się tego przeprowadzenia w górach, jeśli ci, którzy idą z nim, mają odpowiedni ekwipunek, odpowiednią kondycję fizyczną i psychiczną. A Chrystus jest nam wierny. Jak pisał to Benedykt XVI w encyklice Spe Salvi o ludzkiej nadziei, On z nami jako dobry pasterz przechodzi nie tylko przez ciemną dolinę, ale przechodzi przez bramę śmierci. Nikt z nas nie może przejść z drugim człowiekiem przez bramę śmierci. Możemy równolegle przejść, ale nie możemy go prowadzić za rękę. Z nami przechodzi Chrystus, a On jest Panem życia i śmierci. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, będzie żył na wieki. Uwierzmy Mu i chociaż odrobinę umniejszmy, niech to umniejszy w nas lęk przed śmiercią, który jest gdzieś skrywany i odzywa się w chwilach próby, bo tak na co dzień on się nie odzywa. Na co dzień jest wyśmiewany w różnych filmach, w kabaretach. Człowiek próbuje zapanować nad tym lękiem i to mu się na co dzień udaje, ale kiedy zderzy się z cierpieniem, z zagrożeniem życia, ten lęk odżywa. Dla człowieka wiary jest to sytuacja zrozumiała, ale jednocześnie nie beznadziejna, bo cała nadzieja jest złożona w tym, który jest życiem, jest zmartwychwstaniem i daje nam życie wieczne. W Tobie, Panie, zaufałem i nie zawiodę się na wieki. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga.
Ojca Wszechmogącego,